Cześć, tu Piotr Małyniak. Dawno mnie nie było na moim kanale, ale powoli wracamy. Filmiki techniczne od nowego roku będą szły. Są już jakieś tam pierwsze w przygotowaniu. Jeżeli chodzi o kwestię tą, o której chciałem dzisiaj Ci powiedzieć, to przede wszystkim chciałem Cię poinformować o fakcie, że założyłem kolejny kanał na YouTubie. Wow! <laughs> O czym ten kanał? O motorsporcie. Motorsport Champions Academy, M C A Poland. Zapraszam już Ciebie e, z całego serca do tego, żebyś oglądał nasze filmy. E, To, co jest ciekawe, to przede wszystkim fakt, że współtworzę go razem z wielokrotnym mistrzem wyścigów płaskich oraz wyścigów górskich, jak i rajdów samochodowych z Zbigniewem Szwagierczakiem. Jeżeli ktoś nie zna tego nazwiska, to mogę tylko zagwarantować. Jeżeli ktoś zna, to wie, że to jest ikona polskiego motorsportu. Wielokrotny mistrz, dzisiaj jest ciągle aktywnym trenerem jazdy wyścigowej i dlatego ze względu na to właśnie też, że znamy się od prawie dziesięciu lat, razem gdzieś jeździliśmy na zawody, chociaż nie graliśmy w jednym teamie, no to jakoś drogi nam się nie mogą rozejść i postanowiliśmy właśnie stworzyć taki projekt M C A Poland. Z czym będziemy mieli do czynienia na kanale? Sama praktyczna informacja. Od strony inżynierskiej, a to ta moja strona, skromna, oraz od strony e, kierowcy samochodowego, kierowcy wyścigowego, e, czyli mm, strona Zbyszka. Będziemy mieli tutaj do czynienia z technikami jazdy, z, być może z podstawami ustawiania samochodu e, do zmagań torowych. Być może będzie również trochę z życia motorsportowego. Najprawdopodobniej, znaczy no już planujemy wyjazdy z jednym z zespołów wyścigowych. E, jakie to będą samochody? Przebita. I co? Może być ciekawie, co nie? Tak więc zapraszam Ciebie bardzo serdecznie. Zasubskrybuj kanał. Nawet jeżeli się nie interesujesz motorsportem, to na pewno na tym kanale coś dla siebie znajdziesz. Konkretnie znajdziesz informację, jak bezpieczniej podróżować po naszych coraz bardziej zatłoczonych drogach. Reasumując, Nowy kanał. Śmiem twierdzić, że za półtora do dwóch lat będzie to najlepszy kanał o motorsporcie. Praktyczny kanał o motorsporcie w Polsce. A kto wie, może i w Europie. Celujemy w świat, a co tam? Dobra, to do następnego. W międzyczasie, tak jak mówiłem, przy, w przygotowaniu są jakieś tam filmiki z Flowbencha, z tego co kojarzę. Okej, trzymaj się. Pozdrawiam, cześć.
Jak wyszło?
Dobrze wyszło. <laughs>